Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj... Wydawać by się mogło, że piłka nożna to miejsce, które raczej stroni od skandali politycznych i jedyne co ma zapewnić kibicom to pozytywne emocje. Niestety futbol na wysokim poziomie ma często okropne oblicza. Czy Szymon Marciniak poprowadzi finał Ligi Mistrzów? Dlaczego jego występ był zagrożony? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Robercie Lewandowskim, który w przyszłym sezonie może zdeklasować Ligę Hiszpańską, niepewnej sytuacji Wojciecha Szczęsnego w Juventusie oraz o Zlatanie Ibrahimowiciu, który może nie zdołać się pożegnać z kibicami A C Milanu. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę, jeżeli dowiecie się czegoś nowego i spodoba Wam się dzisiejszy materiał, o zostawienie kciuka w górę. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest S T S, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem football T V możecie odebrać pewne tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Bonusy otrzymacie przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do tysiąca pięciuset złotych oraz dodatkowe sześćdziesiąt złotych za wykonanie zadań po rejestracji. Świetną opcją jest także pierwszy zakład bez ryzyka do stu złotych. W skrócie, wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na S T S kropka P L. Link do rejestracji znajdziecie w opisie i w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie football T V. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Szymon Marciniak to kolejna polska persona w świecie futbolu, która odnosi niesamowite sukcesy na arenie międzynarodowej. Polski sędzia już regularnie prowadzi spotkania w Lidze Europy czy też w Lidze Mistrzów. Jednak z pewnością jego największym osiągnięciem było poprowadzenie finału Mistrzostw Świata w Katarze pomiędzy reprezentacją Francji a Argentyny. Po tym meczu postawę Marciniaka wychwalały niemal wszystkie piłkarskie media, pisząc, iż był on nieomylny. Z tego też powodu UEFA zdecydowała, aby polski sędzia poprowadził finał Ligi Mistrzów. I choć wszystko było już przyklepane, to sytuacja Marciniaka mogła się zmienić niemal o sto osiemdziesiąt stopni. Pod koniec maja polski sędzia pojawił się na konferencji biznesowej Everest, którą w Katowicach organizował Sławomir Mentzen, kontrowersyjny polityk Konfederacji. Obecność Marciniaka na tym wieńcu sprawiła, że Stowarzyszenie Nigdy Więcej wysłało pismo do UEFA. Według antyrasistowskiej organizacji zachowanie Marciniaka odbiega od wszelkich standardów i nie powinien on angażować się w politykę. Temat szybko podłapały zachodnie media i część z nich dodała od siebie kolejne trzy grosze. Na przykład La Gazzetta dello Sport pisała, że Marciniak pojawił się na antysemickim spotkaniu, a El Faro dodało, że Polak to rasista i homofob. Do całego skandalu odniósł się sam Szymon Marciniak. Będąc od wielu lat międzynarodowym sędzią piłkarskim, zawsze na pierwszym miejscu stawiam fair play oraz szacunek do drugiego człowieka i pragnę przekazywać te najwyższe wartości innym.
Zawsze odcinam się od przejawów rasizmu, antysemityzmu i braku tolerancji, co pokazuję w meczach, na których sędziuję. Zawsze mówię stop nienawiści i będę propagować, że najważniejsze jest bycie dobrym człowiekiem. Sytuację Szymona Marciniaka próbował ratować były sędzia Marcin Borski. Znam Szymona osobiście i jestem przekonany, że to było jakieś nieporozumienie. Myślał, że jest to impreza komercyjna i ma wystąpić jako mówca motywacyjny, który opowiada o tym, jak odnosił sukcesy i pokonywał trudności. Na pewno sprawa nie jest błaha, bo to wydarzenie miało pewne zabarwienie polityczne. Natomiast Szymon nie jest działaczem żadnej partii, nie wyrażał swojego poparcia, nie namawiał nikogo do głosowania. Niestety UEFA od długich lat promuje walkę z rasizmem, co może spowodować, iż dla samej aprobaty odbiorą finał Szymonowi Marciniakowi. Takiego zdania jest między innymi dziennikarz sportowy Tomasz Smokowski. Posłuchajcie sami.
Natomiast wiem, i wiem to y, niestety z bardzo dobrych źródeł, że dzisiaj w nocy Szymon Marciniak został odsunięty od prowadzenia y, finału Ligi Mistrzów.
Coś nieprawdopodobnego.
Ym, tak, UEFA y, trochę w gorącej wodzie kąpana postanowiła Szymona Marciniaka na razie odsunąć. Na razie odsunąć. Mówię o tym celowo, bo też dlatego się z wami łączę. Um, otóż rzeczywiście słowa Stowarzyszenia Nigdy Więcej, ich nadgorliwość sprawiła, że wiele mediów zagranicznych zaczęło pisać. Zobaczcie, jak ta plotka potrafiła narosnąć. To jest taka, to jest taka informacja, która, no tak jak trochę w tym przysłowiu, no wyleciała wróblem, wróciła, wróciła wołem. Przecież kiedy czytasz Guardiana, to nagle się okazuje, że Szymon Marciniak wziął udział już w wiecu poparcia prawicowego e, lidera prawicowych wręcz fasistów i nazioli. Mm, jakaś e, kompletnie piramidalna bzdura i historia. Na dzisiaj sytuacja wygląda tak. Słuchajcie, jest godzina ósma pięćdziesiąt cztery. Wydaje mi się, że około godziny dziewiątej dwadzieścia, dziewiątej trzydzieści ma zostać podjęta decyzja ostateczna na ten temat, ale z tego co wiem, zaangażowało się już wiele osób ważnych, w tym Zbigniew Boniek, w tym Kamil Bortniczuk, minister sportu. Wszyscy próbują odkręcić to, co się, co się wydarzyło. W Stowarzyszeniu Nigdy Więcej, nie wiem, nie znam tego człowieka, nie znam tego faceta. Mniemam, że robią bardzo wiele dobrego, bo rzeczywiście wiele nie, niedobrych rzeczy dzieje się w Polsce, z czym oni, co, co oni starają się piętnować i punktować. No ale tutaj wylali dziecko z kąpielą i, i mam takie wrażenie, że już są tego świadomi. E, ale im więcej takich głosów poparcia dla Szymona Marciniaka pojawi się tutaj, i nie mówię o jakimś naprawdę, o jakimś wiesz, nieobiektywnym poparciu dla Szymona Marciniaka, bo to Polak i jesteśmy dumni, że poprowadził finał Ligi Mistrzów, tylko po prostu facetowi, facetowi robi się krzywdę.
Jak cała sytuacja się rozwinie, na to będziemy musieli jeszcze chwilę poczekać. Z pewnością jednak Marciniak będzie miał nauczkę, by w przyszłości stronić od polityków, ale to nie zmienia faktu, że wielu polskich kibiców jest oburzony donosem stowarzyszenia Nigdy Więcej. Nie da się jednak ukryć, że zachowanie UEFA jak i FIFA to istotny przejaw hipokryzji. Wystarczy wspomnieć, że w dwa tysiące osiemnastym roku mundial organizowała Rosja, a cztery lata później Katar, który także nie jest demokratycznym krajem. Uwaga, aktualizacja tematu. Szymon Marciniak jednak poprowadzi finał Ligi Mistrzów. Potwierdził to między innymi Martin Ziegler, dziennikarz The Times. UEFA ma zostawić Szymona Marciniaka w roli sędziego finału Ligi Mistrzów po długich przeprosinach i wyjaśnieniach dotyczących jego występu na konferencji organizowanej przez skrajnie prawicowego polityka. Ziegler pisze też, że w sprawie Marciniaka zainterweniowały grupy antydyskryminacyjne, które poprosiły, by nie zabierać Polakowi finału Ligi Mistrzów. Wiemy, że chodzi o stowarzyszenie Nigdy Więcej, które rozpętało całą burzę. A wy, co sądzicie o oskarżeniach kierowanych w stronę Szymona Marciniaka? Co sądzicie o zachowaniu UEFA? Zachęcam was do dyskusji w sekcji komentarzy. Przed transferem Roberta Lewandowskiego do F C Barcelony pojawiało się wiele wątpliwości, jak polski napastnik poradzi sobie w nowym otoczeniu. Dziś, już pod koniec sezonu Ligi Hiszpańskiej, śmiało możemy stwierdzić, iż Lewy zanotował wyśmienity start w nowych barwach. trzydzieści trzy bramki w czterdziestu pięciu spotkaniach. To dotychczasowy dorobek Roberta Lewandowskiego w tym sezonie w barwach F C Barcelony. dwadzieścia trzy trafienia Polak zanotował w spotkaniach La Liga, dzięki czemu przed ostatnią kolejką jest liderem klasyfikacji strzelców, wyprzedzając drugiego Karima Benzemę o pięć goli. Nagroda Króla Strzelców Ligi jest więc już w zasadzie w kieszeni naszego napastnika. Mundo Deportivo podkreśla, że statystyki notowane przez Lewego byłyby doskonałe w przypadku każdego innego piłkarza, lecz sam Polak przyzwyczaił wszystkich do bardzo widowiskowych osiągnięć. Tak hiszpańscy dziennikarze komentowali postawę Polaka w tym sezonie. Robert Lewandowski był nieco zdenerwowany podczas niektórych spotkań, ponieważ nie był w stanie pomóc drużynie w zdobywaniu bramek. Tamtejsi dziennikarze podkreślili jednak, że w przypadku Lewego po transferach do nowych klubów zawsze zauważalny był trend wzrostowy. Pierwszy sezon nigdy nie należał do najbardziej udanych, jeśli chodzi o indywidualne statystyki. Jednak nasz reprezentant rozkręcał się wraz z biegiem czasu. I tak w debiutanckiej w barwach Bayernu Monachium kampanii Robert Lewandowski strzelił dwadzieścia pięć bramek w czterdziestu dziewięciu meczach, co stanowi wynik znacznie gorszy niż w bieżących rozgrywkach. W premierowym sezonie w Borussii nasz snajper zanotował natomiast tylko dziewięć trafień, a rok później już trzydzieści. Katalończycy skwitowali ten fakt, stwierdzając, że pierwsze sezony w nowych zespołach zawsze sporo kosztują Roberta Lewandowskiego. W kolejnych sezonach Polak może jednak jeszcze bardziej zachwycać skutecznością, celując w dobicie do granicy pięćdziesięciu bramek. A waszym zdaniem Robert Lewandowski zdoła strzelić ponad czterdzieści goli w przyszłym sezonie? Dajcie znać w komentarzach.
Wojciech Szczęsny jest kluczowym zawodnikiem w szeregach Juventusu. Niestety, co za tym idzie, jest również jednym z najlepiej opłacanych piłkarzy w Turynie, a problemy finansowe starej damy mogą sprawić, iż będą oni zmuszeni do sprzedaży polskiego bramkarza. Klub ma ostatnio spore problemy, przez które nie zagra w przyszłorocznej edycji Ligi Mistrzów. Brak występów w europejskiej elicie dość mocno odbije się na jego finansach. Dlatego też zdaniem redakcji La Gazzetta dello Sport władze będą szukać oszczędności. Kilku kluczowych piłkarzy może zostać wystawionych na sprzedaż. Włoscy dziennikarze twierdzą, iż nikt nie jest nietykalny w Juventusie. Według nich poza Szczęsnym na wylocie z Allianz Stadium znajdują się Dusan Vlahović czy też Federico Chiesa. Ich sprzedaż podreperowałaby bowiem dość mocno nadszarpnięty budżet. Zapewniłaby też stabilizację na przyszłoroczne rozgrywki. Vlahoviciem i Chiesą mają być zainteresowane największe kluby w Europie. Nie inaczej ma być w przypadku Szczęsnego. Ten, według doniesień La Gazzetta dello Sport, miałby znaleźć się na celowniku klubów z Premier League, Manchesteru United, Chelsea i Tottenhamu. Choć przenosiny do któregokolwiek z tych klubów ze względu na związki Polaka z Arsenalem wydają się mało prawdopodobne, to Juventus wierzy, że mimo wszystko uda się go sprzedać. W klubie jest już bowiem gotowy plan na życie po Szczęsnym. Po jego odejściu bluzę z numerem pierwszym ma przejąć Mattia Perin. Bieżący sezon nie jest udany dla Zlatana Ibrahimovicia. Popularny Ibra przez większość rozgrywek dochodził do siebie po operacji kolana. Po zwalczeniu urazu czterdziestojednolatek zdołał wystąpić jedynie w czterech meczach Milanu. dwudziestego trzeciego kwietnia znów doznał kontuzji mięśniowej. Włoskie media początkowo informowały, że celem Ibrahimovicia jest wyleczenie się przed ostatnim meczem ligowym. Ze względu na wygasający kontrakt Szwed chciałby pożegnać się z klubem, notując jeszcze jeden występ. Antonio Vitello przekazał jednak, że Ibra najprawdopodobniej nie będzie gotowy na niedzielny mecz z Hellasem. czterdziestojednolatek wciąż nie jest w stanie trenować z pełnym obciążeniem. Jeśli nie dojdzie do nagłego ozdrowienia lub przedłużenia kontraktu, ostatnim meczem Ibrahimovicia w barwach Rossonerich będzie marcowe starcie z Udinese. Snajper wpisał się wówczas na listę strzelców, chociaż Milan przegrał jeden do trzech. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!